Olesno zyskało nowe lodowisko. Mieści się na terenie starego basenu odkrytego przy ulicy Kościuszki 17. Obiekt cieszy się sporym zainteresowaniem. Oficjalnie został otwarty.
Dużo miejsca też. Fajnie, że można wypożyczyć łyżwy, bo no samemu tak kupić sobie takie to też jest wydatek. No ogólnie fajnie, fajnie.
Będziecie korzystać w czasie
Tak, ferii na pewno. Teraz szkoła to mniej czasu, ale ferie na pewno.
Od razu cieszyło się dużym powodzeniem. W pierwszych dniach już mieliśmy dużą frekwencję, a pani wydająca łyżwy nawet informowała mnie, że zostały 2 czy 3 pary z 53, które są do dyspozycji wszystkich tutaj jeżdżących na tych łyżwach.
Wstęp na taflę jest bezpłatny. Na miejscu można wypożyczyć łyżwy za kaucją zwrotną 50 zł.
Jest to miejsce, gdzie są dobre warunki na to, żeby się uczyć, żeby ćwiczyć i zdobywać umiejętności jeżdżenia na łyżwach, a wydaje mi się, że zimą, kiedy jest taki okres powiedzmy pusty, nie można na rowerze jeździć, na spacer nie bardzo się chce iść, bo zimno, to tutaj po minucie człowiek jest już tak rozgrzany, że praktycznie tylko ma adrenalina go napędza i chce mu się jeździć dalej, dalej i dalej.
Inwestycja kosztowała blisko 490 tysięcy złotych, z czego 210 tysięcy pochodziło z dotacji unijnej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Najważniejsze to, że jest pogoda, że jest ogromne zainteresowanie. Oglądaliśmy to tu w godzinach wieczornych przez ostatnie 2 dni. Naprawdę mnóstwo rodziny całe, dziadkowie z wnukami, rodzice z dziećmi, więc bardzo się cieszymy, że to ma taki charakter tutaj koncyliacyjny, a przede wszystkim jest to ruch na świeżym powietrzu.
Teren przy ulicy Kościuszki będzie tętnić życiem zarówno zimą, jak i latem. W planach jest budowa basenu odkrytego, na który miasto otrzymało rządową dotację w wysokości ponad 4 milionów złotych. Lodowisko czynne jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 21, natomiast w weekendy oraz ferie zimowe w godzinach od 11 do 21.